Dziś na kanale o technologii prawdopodobnie najdziwniejsze słuchawki, jakie kiedykolwiek testowałem, czyli Huawei FreeClip. O co w ogóle chodzi z tymi słuchawkami Huawei FreeClip? Zobaczcie, po otwarciu one wyglądają jak żadne inne słuchawki. Mogliście je już zobaczyć na naszym kanale w materiale Marcina, który udał się do Dubaju na ich premierę. No i cóż, skoro już mówimy o tym, jak te słuchawki wyglądają, to zatrzymajmy się przy tym na dłuższą chwilę, bo zależnie od tego, kogo spytać, te słuchawki wyglądają troszeczkę jak kolczyki, troszeczkę jak kettlebell, a troszeczkę jak wyrafinowane narzędzie do zaspokajania kobiecych potrzeb. Zależnie od tego, jak na to patrzymy, te słuchawki mogą wyglądać albo okropnie, albo całkiem spoko. Powiem szczerze, że ja zmieniłem zdanie, bo jak widziałem je na cudzych uszach, to wydawały mi się nieco dziwne, ale kiedy założyłem je sam, no to zobaczcie sami, że po włożeniu faktycznie wyglądałem, jakbym miał jakieś kolczyki w uszach i od frontu wcale nie wydaje się, że mamy w uszach coś dziwnego, dopiero kiedy spojrzymy z profilu, no to jednak widać, że wcale nie jest to piercing, ale wygląda to całkiem spoko, chyba że ktoś ma bardzo odstające uszy, no to wtedy niestety te słuchawki wyglądają jak klipsy do uszu i to już nie jest zbyt estetyczne. Mam o tych słuchawkach do powiedzenia bardzo dużo i bardzo dużo niedobrego, dlatego zacznijmy od rzeczy, które mi się podobają. A rzecz, która mi się podoba najbardziej, to fakt, że możemy sobie włożyć dowolną słuchawkę do dowolnego ucha. To jest super, bo nie trzeba się zastanawiać. Też y, możemy te słuchawki dość dowolnie zakładać na małżowinę, bo widziałem, że niektórzy je noszą tak tutaj mniej więcej w połowie ucha. Mi osobiście jest dużo bardziej wygodnie, kiedy sobie nieco zsunę te słuchawki i one dalej trzymają się w uchu tak samo i działają tak samo. Nie ma znaczenia, w jaki sposób zaczepimy ten drugi element na małżowinę. Skoro o zaczepianiu mowa, to tutaj mamy, Huawei to nazywa C-Bridge Design, czyli dwa elementy, jeden idzie za małżowinę, drugi jest tak jakby klasyczną słuchawką i one są połączone takim giętkim pałąkiem. Ten pałąk z mojego doświadczenia jest bardzo wytrzymały. Nie wiem natomiast, jak zniesie próbę czasu w kontekście takim, czy z czasem nie stanie się za luźny i zacznie nam spadać, bo powiem szczerze, że już teraz, kiedy zakładam te słuchawki, to czasami mam takie wrażenie, jakby one miały mi zaraz spaść z ucha. Te słuchawki, i to jest kolejna ich wielka zaleta, są mega wygodne. Ja mogę w tych słuchawkach siedzieć cały dzień, nie czuć żadnego dyskomfortu i to jest generalnie doświadczenie, które powtarza się między wszystkimi testerami tych sprzętów. One są mega wygodne, ale ja cały czas mam wrażenie, jakby one mi się delikatnie ześlizgiwały z uszu.
I nie jest to komfortowe i mam wrażenie, że prędzej czy później one mi się z tych uszu ześlizgną. Również bardzo łatwo jest je wytrącić z ucha, kiedy na przykład chcemy przeczesać włosy. Już nie mówiąc o tym, że przy aktualnej pogodzie, kiedy wszyscy noszą czapki, to takie słuchawki absolutnie odpadają, bo po założeniu czapki ten ucisk na małżowiny jest po prostu nie do zniesienia, więc tych słuchawek pod czapkę albo pod opaskę ocieplającą nie włożymy. No ale też nie sądzę, żeby ktokolwiek, kto kupi te słuchawki, miał zamiar nosić je pod czapką, bo w ogóle jaki jest zamysł tych słuchawek Huawei FreeClip? To są słuchawki dla ludzi, którym przeszkadzają słuchawki dokanałowe, które przyprawiają ich o dyskomfort, a którzy nie chcą też słuchawek dousznych, bo z jakiegoś powodu im się nie sprawdzają. To są słuchawki otwarte i żeby nie było, to nie jest pierwsza konstrukcja tego typu. Znaczy, jest to pierwsza konstrukcja, która wygląda w ten sposób, ale sam koncept słuchawek dousznych otwartych zapoczątkowało Sony bodajże dwa lata temu słuchawkami LinkBuds, które wyglądały jak takie cacko z dziurką, podwójny donat, który wsadzaliśmy do ucha. No i tam koncepcja była zgoła inna. Tam chodziło o to, żeby słuchawkę włożyć do ucha. To faktycznie było też mega wygodne, tych słuchawek nie było czuć, ale nie było ich też widać. Te słuchawki, o ile no, można powiedzieć, że ich nie czuć, wielu ludzi tak mówi, tak nie da się powiedzieć, że ich nie widać, bo Huawei celowo zaprojektował je tak, żeby one były widoczne, żeby wręcz były takim conversation starterem, żeby można było o nich pogadać, a też na przykład Kacper Cembrowski z Antywebu pokazał, że jak ktoś nosi kolczyki, to te słuchawki znakomicie fitują z tymi kolczykami i wygląda to naprawdę spoko. Osobiście nie jestem fanem, ale rozumiem, że komuś może się podobać. Z kolejnych plusów czas pracy, bo tutaj producent deklaruje około ośmiu godzin na jednym ładowaniu, plus trzydzieści sześć godzin pracy łącznie z zapasem energii w etui i z mojego doświadczenia to się pokrywa. Oczywiście nie siedziałem w tych słuchawkach przez osiem godzin bez przerwy, ale wydaje mi się, że spokojnie tą barierę siedmiu godzin te słuchawki są w stanie przebić, a to jest naprawdę fajny wynik. One są też mega leciutkie, co znowu wracamy do tego komfortu. Każda ze słuchawek waży raptem pięć przecinek sześć grama i to jest bardzo dobry wynik. Te słuchawki są mega wygodne, mega leciutkie. Niestety ze względu na nietypową konstrukcję słuchawek etui jest dość spore. Tutaj możecie zobaczyć obok Huawei FreeBuds Pro trzy. To etui od FreeBudsów jest nie tyle mniejsze, co ma bardziej taki y, kieszenioodporny kształt. Są znacznie wygodniejsze w czasie noszenia w kieszeni. I to jest ten moment, w którym kończą się dobre rzeczy, jakie mam do powiedzenia o tym produkcie, bo dalej jest już niestety równia pochyła.
Ten kształt słuchawek otwartych sprawia, że słuchawki nie leżą nam ani szczelnie w uchu, ani szczelnie w kanale, a to samo w sobie rodzi dużo problemów. Oczywiście taki był zamysł, żeby te słuchawki nam tutaj nie wypełniały kanału, więc nawet teraz, kiedy założyłem słuchawkę, moje odczucia słuchowe w zasadzie się nie zmieniły. Ja dalej mogę swobodnie prowadzić z kimś rozmowę, dalej słyszę wszystko, co się dookoła mnie dzieje, ale przez to, że przetwornik jest dalej od ucha, dźwięk brzmi inaczej. Te słuchawki też nie wypełniają szczelnie kanału, więc nie mają A N C, no bo nie miałoby to żadnego sensu, skoro i tak cały dźwięk dostaje się dookoła przetwornika. I tutaj ten brak A N C to już jest pierwszy powód, dla którego dla większości konsumentów te słuchawki będą zdyskwalifikowane i znacznie lepiej będzie sięgnąć po coś takiego jak Huawei FreeBuds trzy Pro czy Pro trzy. To trzeba wiedzieć, decydując się na zakup, że taki był od początku zamysł, że to są słuchawki, które mają sprawić, że będziemy uważni, że będziemy słuchać tego, co się dzieje w naszym otoczeniu. Huawei tak twierdzi, że to są słuchawki na przykład świetne do pracy w biurze, bo dalej słyszymy wszystko, co się dookoła dzieje, możemy rozmawiać z współpracownikami i nie musimy wyjmować słuchawek. No i jest to prawda, tylko że y, mniej więcej to samo potrafią każde słuchawki z trybem transparentnym. I powiedziałbym, że momentami wręcz robią to lepiej, bo one pompują nam dźwięk do ucha, więc jeżeli coś słyszymy słabiej, no to dzięki słuchawkom możemy słyszeć dźwięki otoczenia lepiej. Znam ludzi, którzy wykorzystują AirPodsy na przykład w roli prowizorycznego aparatu słuchowego, no bo ten tryb transparentny im podbija te dźwięki i słyszą lepiej. Tutaj słyszymy w gruncie rzeczy tak samo ze słuchawkami i bez słuchawek. Największy kompromis, jaki wynika z tej konstrukcji, to jakość brzmienia. No bo siłą rzeczy, skoro przetwornik jest dalej od naszego kanału słuchowego, no to nie ma opcji, żeby te słuchawki zagrały tak dobrze, jak słuchawki, które są wetknięte bezpośrednio do ucha. Czy te słuchawki grają źle? Już sama specyfikacja zdradza nam, że w kwestii brzmieniowej nie ma tutaj nic szczególnego, bo chociaż przetworniki mają rozmiar dziesięć przecinek osiem milimetra, czyli całkiem sporo, no to pokrywają już tylko standardowe pasmo częstotliwości od dwudziestu herców do dwudziestu tysięcy herców i nie ma tutaj też obsługi żadnego kodeka wysokiej jakości. Mamy tylko kodek S B C oraz A A C, no chyba że korzystamy ze smartfona Huawei, to wtedy możemy korzystać z kodeka wysokiej jakości L dwa H C. Tyle, że nie ma to tutaj absolutnie żadnego znaczenia, bo niezależnie od tego, z jakiego kodeka korzystamy, te słuchawki brzmią po prostu marnie. To jest poziom słuchawek T W S za dwie stówki albo przewodowych pchełek za stówkę. No i to jest ten moment, w którym muszę zapytać moich kolegów i koleżanki z branży, czy wy na pewno macie wszystko w porządku ze słuchem, bo przed nagraniem tego materiału sprawdziłem sobie, co polska branża pisze o tych słuchawkach. No i tam ludzie mówią, że są zaskoczeni tym, jak te słuchawki brzmią, No okej, te słuchawki dla przeciętnego ucha nie grają tragicznie, ale za tę cenę jest to poziom jakości absolutnie nieakceptowalny. Górne pasmo oczywiście jest najbardziej zaakcentowane z racji konstrukcji, środek pasma już nam delikatnie zaczyna przesterowywać z racji tego, że przetwornik jest dalej od naszego kanału słuchowego, ale prawdziwy dramat jest tutaj z basem. I to nie jest tak, że tego basu nie ma, bo jest dokładnie na odwrót. Już tłumaczę. Ten bas jest. Te wszystkie tony niskie, które powinny tutaj być, te słuchawki są w stanie odwzorowywać, ale o co chodzi? Tutaj przez to, że słuchawki są tak mocno oddalone od kanału słuchowego, tak podejrzewam, że Huawei musiał wystroić ten bas, żeby grał nieco mocniej, żeby był bardziej donośny w naszym kanale słuchowym. I co to oznacza? Że kiedy puścimy sobie coś z mocnym basem, gdzie na przykład jest stopa perkusji albo jakiś subbas w muzyce elektronicznej, to zamiast słyszeć dudniący dum, dum, to słyszymy pff, pff. I mniej więcej tak to brzmi, bo dźwięk jest zbyt mocno kompresowany, tak obrazowo, troszeczkę jak u przeciętnego Sebiksa, który wsadza sobie wielki subwoofer do starego Opla i jedzie przez osiedle i wszystko, po prostu karoseria trzeszczy, wszystko się trzęsie. To w ogóle nie brzmi, no ale jest bas, nie? No to tak samo jest tutaj. I niestety nie da się tego w żaden sposób opanować korektorem graficznym, bo korekcji graficznej tutaj nie ma. W aplikacji mamy bardzo okrojoną funkcjonalność, możemy tylko wybrać kilka profili dźwiękowych i szczerze mówiąc, to one wcale za wiele w tym brzmieniu nie zmieniają. No i skoro o brzmieniu mowa, to pomówmy też o aplikacji. Słuchawkami Huawei FreeClip sterujemy z poziomu aplikacji A I Life. Ja ją mam tutaj na Huawei Mate X trzy. No i tutaj mamy takie absolutnie podstawowe funkcje. Naprawdę niewiele tutaj można zrobić. Mamy do wyboru tak zwane efekty dźwiękowe, aż szalone cztery. I tak jak mówiłem, one, żaden z nich nie sprawia, że te słuchawki grają lepiej. Co więcej, jeżeli skorzystamy z trybu głosy, na przykład słuchając podcastów, to te głosy są tak nienaturalnie podbite, że bardzo nieprzyjemnie się tego słucha. Mamy tutaj jedynie podgląd gestów. I skoro o gestach mowa, to też jest dość ubogo, bo jedyne sterowanie tymi słuchawkami, jakie mamy, to albo podwójne, albo potrójne dotknięcie, niezależnie której słuchawki. I możemy tutaj na przykład poprzez podwójne dotknięcie odebrać, zakończyć rozmowę albo włączyć lub wyłączyć odtwarzanie, a trzykrotne dotknięcie pozwala nam przewinąć utwory. I to jest wszystko. W porównaniu do AirPodsów, gdzie mamy na przykład możliwość ściskania końcówki, wypada to naprawdę blado. Jedyny plus tego jest taki, że to dotknięcie jest rejestrowane zarówno po wewnętrznej, jak i po zewnętrznej stronie słuchawek, więc nieważne, w którą część słuchawki pukniemy, to te słuchawki całkiem dobrze rejestrują dotyk. Jedno, czego słuchawki nie rejestrują dobrze, to pauzowania po wyjęciu z ucha. Czasami mija nawet do pięciu sekund, zanim telefon zarejestruje, że trzeba zatrzymać odtwarzanie. No, nie jest to dobry wynik.
Co gorsza, żeby te słuchawki jakkolwiek brzmiały, musimy dość mocno rozkręcić głośność, no bo one są daleko od wnętrza naszego ucha. I tu jest ciekawy paradoks, bo one brzmią tym lepiej, im ciszej grają, jakkolwiek to brzmi. Mniej więcej na połowie głośności grają spoko. Nie przesterowuję, no bo nie ma co przesterowywać. Nawet szczegółowości jest całkiem dużo, więc da się tego słuchać, ale jak tylko wyjdziemy z domu i zaczynają docierać do nas hałasy otoczenia, no to musimy zwiększyć głośność, żeby to jakkolwiek brzmiało. A wtedy właśnie wkrada się problem z przesterowaniem środka pasma, wkrada się problem z pierdzącym basem i też siłą rzeczy cały sens konstrukcji otwartej można wyrzucić przez okno, no bo jeśli chcemy słyszeć muzykę, musimy ją podkręcić na maksa. Jeżeli muzyka gra na maksa, to słyszymy mniej dźwięków otoczenia, no i koło się zamyka i tak naprawdę nie ma tu żadnej różnicy między takimi słuchawkami a trybem transparentnym w zwykłych słuchawkach T W S z aktywną redukcją szumu. No i tak samo y, przez to, że musimy podkręcać tę głośność, cały sens użytkowania tych słuchawek na przykład w biurze znika, no bo musimy podkręcić głośność na tyle, że osoba siedząca biurko obok będzie słyszała, czego słuchamy. Zresztą mogę wam to zademonstrować, powinno być słychać. Mam tutaj lawalier założony. No i sprawdzimy. Odpalę sobie jakąś głośną muzykę. Jestem teraz na mniej więcej połowie głośności i słyszę swój głos w miarę naturalnie ponad muzyką, ale muzyka gra bardzo cicho. To nie jest poziom, na którym chciałbym tej muzyki słuchać, więc podnoszę głośność. Teraz mamy połowę, a teraz zwiększam do stu. I już w tym momencie nie słyszę nic, co mówię, nie słyszę nic, co się dzieje dookoła, za to wy powinniście słyszeć muzykę dobiegającą z tego mikrofonu. I tak to wygląda. No ale Huawei deklaruje, że te słuchawki mają być przeznaczone przede wszystkim do rozmów telefonicznych. Zamysł jest chyba taki, że ma to sobie kupić szanowna pani bizneswoman, która cały dzień wisi na telefonie, no i żeby nie musiała siedzieć ze słuchawką przy uchu, to może sobie chodzić w takich słuchaweczkach. No i wszystko spoko, tylko wszyscy testerzy jak jeden mąż stwierdzili, że te słuchawki w rozmowach telefonicznych brzmią absolutnie strasznie. I tutaj rozmawiałem nawet z polskim przedstawicielem Huawei, bo wydaje mi się, że problem tych słuchawek to nie jest jakość mikrofonów, które są tutaj zastosowane, tylko fakt, że jest tutaj zastosowane mega agresywne wycinanie szumów podczas rozmowy telefonicznej. I to wycinanie szumów jest tak agresywne, że cały czas brzmimy, jakbyśmy byli pod wodą. Zresztą zobaczcie sami, przeprowadzę tutaj dla Was specjalnie taki mały test.
No i teraz sprawdźmy, jak takie słuchawki sprawdzają się podczas rozmów telefonicznych. Na początek włożyłem sobie jednak do ucha słuchawki Huawei FreeBuds Pro trzy, żeby pokazać Wam, jak brzmią porządne słuchawki T W S za dziewięćset złotych.
I teraz włączam nagrywanie. To jest test tego, jak brzmią słuchawki Huawei FreeBuds Pro trzy. Jak możecie usłyszeć, ten dźwięk jest bardzo wyraźny. Mam tutaj włączone A N C.
I z takim, w takich słuchawkach można rozmawiać, choć oczywiście nie są one tak wygodne jak Huawei FreeClips.
A teraz włożyłem do uszu słuchawki Huawei FreeClip i sami możecie usłyszeć, jak źle brzmi to nagranie głosowe. Jakbym miał głowę pod wodą. A co więcej, podbijmy stawkę, bo w tej chwili siedzę w cichym, dobrze wytłumionym pomieszczeniu. Włączmy ambient symulujący miejski zgiełk.
No i słuchawki Huawei FreeClip powinny mi ten ambient bardzo ładnie wyciąć.
I faktycznie wycinają go, tylko robią to tak agresywnie, że kiedy odsłuchiwałem sobie wcześniej te próbki, to niemal nie rozróżniałem poszczególnych sylab we własnym głosie, więc jeżeli ja miałbym w czymś takim prowadzić długie rozmowy telefoniczne, to o ile dla mnie jest to całkiem przyjemne, bo ja rozmówcę po drugiej stronie słyszę bardzo wyraźnie, tak dla rozmówcy po drugiej stronie będzie to doświadczenie naprawdę, naprawdę słabe.
I tak już dobijając do brzegu, największą wadą tych słuchawek, przynajmniej w chwili publikacji tego materiału, jest ich cena, bo one kosztują osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A wiecie, co jeszcze kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Huawei FreeBuds Pro trzy. Oczywiście Huawei mówi, że te słuchawki ze sobą nie konkurują. No i okej, no nie konkurują w portfolio Huawei, ale jednak jak ktoś ma do wydania dziewięćset złotych na produkt A lub produkt B, to większość z nas jednak wybierze ten produkt, który będzie lepszy. A w tutaj, no, to, to jest bez kon-, nie ma konkurencji. No, Huawei FreeBuds Pro trzy wypadają nieporównywalnie lepiej od Huawei FreeClip. Oczywiście, jeżeli ktoś nie może albo nie lubi korzystać ze słuchawek dokanałowych, to lepszym wyborem będą te FreeClipy. Ale jeżeli nie ma takiej przeszkody, no to jednak Huawei FreeBuds Pro trzy są nieporównywalnie lepszym wyborem zarówno do słuchania muzyki, jak i do prowadzenia rozmów telefonicznych. No ale ilu ludzi, tyle potrzeb i to, że mi czy wam te słuchawki nie przypasują, nie znaczy, że tak jest w każdym przypadku. Dlatego tutaj oddaję głos Marcinowi, który pokazał te słuchawki osobie z bardzo specyficznymi potrzebami.
W swoim materiale Łukasz kilka razy mówił o tym, że lepszym wyborem według niego dla większości użytkowników będą słuchawki dokanałowe, czyli na przykład Huawei FreeBuds Pro trzy, no bo one kosztują właściwie tyle samo co te free clipy, no a jednak oferują więcej, no bo tam jest i A N C, i właśnie ten tryb przezroczysty, i możliwość zupełnego odcięcia się od świata na zewnątrz, czyli w tej samej cenie dostajemy więcej. I ja generalnie się z tym zgadzam. Natomiast trafił mi się bardzo ciekawy przypadek, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć.
Bo po moim filmie z Dubaju, czyli z premiery słuchawek Huawei FreeClip, odezwała się do mnie koleżanka. No i właśnie wypytywała mnie mocno te słuchawki, co ja o nich sądzę, czy je polecam, czy nie, czy są fajne. I trochę mnie to zaskoczyło, bo ja nigdy wcześniej akurat z tą osobą nie rozmawiałem na tematy technologiczne. To nie jest osoba, która śledziłaby generalnie, tak mi się wydaje przynajmniej, rynek nowych technologii. A tutaj pytania były bardzo konkretne. No i tak od słowa do słowa okazało się, że ta właśnie koleżanka nosi aparat słuchowy, o czym ja w ogóle nie wiedziałem. I to jest jakiś taki nowoczesny model, składający się z dwóch części, z takiej zewnętrznej oraz wewnętrznej, która siedzi w kanale i te części są połączone takim praktycznie niewidocznym małym kabelkiem. No i teraz o co chodzi? Właśnie ta koleżanka nie może po prostu fizycznie używać słuchawek dokanałowych, bo jest to dla niej niewygodne, no i też te słuchawki po prostu nie leżą w uchu tak jak powinny. Z kolei takie nauszne słuchawki, które właśnie ma ta moja znajoma, też nie sprawdzają się dobrze, bo powodują sprzężenia z tym aparatem. Tak więc korzystając z okazji, ja te słuchawki w czasie moich testów pożyczyłem po prostu koleżance, żeby ona je sobie sprawdziła po kilku dniach, żeby po prostu się wypowiedziała, co na ten temat uważa. No i niestety nie zdecydowała się stanąć przed kamerą i sama opowiedzieć na ten temat, ale przedstawię Wam jej relację. No i teraz tak, rzeczywiście okazuje się, że te słuchawki w jej przypadku sprawdzają się dobrze. No bo po pierwsze, dobrze leżą w uchu, po drugie właśnie nie zahaczają w żaden sposób o ten aparat, po trzecie, nie ma tutaj też jakiejś interferencji, one nie wpływają na działanie właśnie tego aparatu. No i po czwarte, można tak dobrać głośność tych słuchawek, żeby jednocześnie słyszeć właśnie dźwięk z tego aparatu, czyli cały dźwięk z zewnątrz, no i słyszeć też dobrze muzykę. Moja znajoma tutaj wskazała mi na jeden brak, o którym ja nigdy nie myślałem w słuchawkach, ale że chciałaby w takim modelu zobaczyć osobną regulację lewej i prawej słuchawki. Chodzi o głośność, że to akurat w jej przypadku poprawiłoby komfort używania tych słuchawek. Tej funkcji w tych słuchawkach nie ma i szczerze mówiąc ja chyba nie spotkałem słuchawek, w których taka funkcja by była. Także na koniec opinia mojej znajomej jest bardzo pozytywna. Te słuchawki w jej przypadku sprawdzają się dobrze, co nie jest zupełnie oczywiste w przypadku takich małych słuchawek. Natomiast zapytałem ją na sam koniec, czy uważa, że Huawei FreeClip są warte dziewięćset złotych, na co ona odpowiedziała, że nie.
No i już tak podsumowując, dla kogo są słuchawki Huawei FreeClip? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Wiem, w kogo Huawei celuje tymi słuchawkami. Jak mówiłem, to mają być słuchawki dla biznesmenów, którzy w słuchawkach siedzą cały dzień i chcą rozmawiać telefonicznie, ale jak pokazałem w tym materiale, te słuchawki się do rozmów telefonicznych nie nadają. To są też takie słuchawki, które mają bardziej wyglądać niż brzmieć. Dlatego też myślę, zresztą patrząc na to, gdzie była premiera tych słuchawek, że to jest model taki bardziej, wiecie, dla burżujskiej socjety, gdzie cena absolutnie nie ma żadnego znaczenia, gdzie liczy się styl i na przykład taki arabski szejk może kupić tego typu słuchawki dla całego swojego haremu albo w prezencie dla innego szejka i jego haremu. No i wtedy już tych słuchawek sprzeda się całkiem sporo i będą one używane na salonach, w takich miejscach wysokoprofilowych, wiecie, wśród ludzi, dla których stosunek ceny do jakości nie ma żadnego znaczenia.
Jednak to jest nisza nisz i większość z nas, mając do wyboru produkt lepszy lub gorszy, tak jak już mówiłem, wybiera ten lepszy. Ale trzeba uczciwie powiedzieć, że dla Huawei'a to nie jest problem, bo oni nie celują tym produktem w ludzi, dla których stosunek ceny do jakości jest ważny, tylko raczej dla ludzi, którzy chcą się w takim produkcie pokazać. Powiem szczerze, będę bardzo zdziwiony, jeżeli te słuchawki nie będą dodawane przedpremierowo do kolejnych smartfonów, zwłaszcza tych składanych typu Huawei Pocket, gdzie to jest akcesorium stricte modowe, wycelowane w branżę modową, w ludzi interesujących się modą i myślę, że tutaj Huawei FreeClip są interesującym dodatkiem właśnie do takiego produktu. Ale dla mnie, czy podejrzewam dla większości z Was, ten produkt pozostanie niczym więcej, jak tylko ciekawostką. I to już było wszystko, co miałem do powiedzenia w tym materiale. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tych klipsach na uszy, czy kupilibyście taki produkt, czy uważacie, że taki produkt jest potrzebny. Jeśli tak, to napiszcie dlaczego, a jak już będziecie w komentarzach, to dajcie nam też łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, może kliknijcie dzwoneczek. No i na koniec mam dla was nasze klasyczne badanie statystyczne. Skoro już obejrzeliście do końca ten materiał, to wpiszcie w komentarzu słowo dziwactwo, bo te słuchawki są totalnym dziwactwem, ale w świecie technologii powinno być miejsce i na takie produkty, bo inaczej byłoby bardzo, bardzo nudno. A tymczasem co? Widzimy się w kolejnym materiale na kanale o technologii. Subskrybujcie nasz kanał, słuchajcie podcastu o technologii i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!